Trafiając do parlamentu, wybrałem Komisję Ochrony Środowiska, Zdrowia Publicznego i Bezpieczeństwa Żywności. Dlaczego? Zajmowałem się wcześniej ochroną środowiska, będąc radnym w Sejmiku Województwa Małopolskiego, ale to jest istotna tematyka z punktu widzenia Europy. To jest kompetencja po prostu Europy. Poszczególne kraje członkowskie scedowały na Unię Europejską działania legislacyjne w dziedzinie ochrony środowiska. Unia Europejska, w tym parlament, ma prawo legislacji, wydawać ustawy, uchwały, dyrektywy, rozporządzenia bezpośrednio obowiązujące już w krajach członkowskich. Mogliśmy się przekonać przy okazji Rospudy, kiedy bardzo restrykcyjne prawo zwane Naturą dwa tysiące, chroniące najbardziej cenne okazy roślin i zwierząt, no, stanęło w konflikcie z wolą i próbą budowania no, wielkiej autostrady przez obszary chronione Naturą dwa tysiące. No i tak jakby wtedy w Polsce i Polacy mogli się przekonać, że no, Bruksela, nasz parlament również potrafi wkroczyć no, bezpośrednio w życie no, każdego człowieka. To również do, dotyczy bezpieczeństwa żywności. Coraz częściej o tym mówimy. Jednym z takich istotnych, istotnych spraw, którą tutaj podejmowaliśmy, w której też brałem aktywny udział, no, jest określenie, że każdy producent musi napisać, co zawiera ten produkt. Także każdy obywatel, kupując, ma możliwość sprawdzenia, na ile zawiera odpowiednią ilość kolorantów, a na ile jest zdrowy i bezpieczny dla każdego użytkownika. No, inną taką sferą, w której też byłem zaangażowany, to jest kwestia regulacji sposobu likwidowania odpadów w Polsce. Ideą w ogóle Unii jest, aby jak najwięcej odpadów odzyskiwać i wprowadzać je potem powtórnie na rynek, czy wykorzystywać je. Staram się zawsze zajmować problematyką istotną z punktu widzenia Polski. Taką problematyką jest na przykład nowa polityka energetyczna i bezpieczeństwo energetyczne. Ale bezpieczeństwo energetyczne zostało dzięki mojej komisji również zrozumiane w ten sposób, że nie możemy być uzależnieni od tylko jednego dostawcy. Wykorzystuję też możliwości takiego oddziaływania publicznego na opinię, szczególnie tutaj w parlamencie, poprzez organizowanie przedsięwzięć o charakterze medialnym. Jest tutaj przestrzeń wystawiennicza. Organizowałem kilka wystaw, każdy z nas chce zaprezentować swój region, dotycząca prezentacji Małopolski, Krakowa, atrakcji turystycznych zachęcająca do przyjazdu do e, naszego regionu. Każdy z nas, każdy poseł pamięta, e, że jest wybrany ze swojego okręgu, ze swojego regionu. W moim przypadku są dwa województwa, małopolskie i świętokrzyskie. Poprzez e, możliwość otwierania biur W, nie tylko w moim mieście, w Krakowie, ale również i filii w różnych. Staram się docierać do różnych środowisk, prezentując zarówno tym, czym jest Europa, aktualne polityki unijne oraz te tematy, które są interesujące dla danego regionu. Jest oczywiście ogromne zainteresowanie funduszami europejskimi. To jest dużo instytucji, które mm, udzielają tej informacji w Polsce. Tym niemniej ludzie czują się ciągle zagubieni, więc też organizowałem serię spotkań specjalistycznych dla różnych środowisk, pokazując możliwości korzystania ze środków europejskich. Ciągle jesteśmy jeszcze społeczeństwem, które ma ogromny odsetek obywateli mieszkających na terenach wiejskich, żyjących z rolnictwa. Więc staram się zarówno zapraszać te grupy do Brukseli, jak i również no, tłumaczyć, pokazywać, zainteresować kwestiami Unii, która jest organizacją przyjazną dla obywateli, no ale wymaga również wiedzy, zdecydowania w dążeniu do realizacji swoich przedsięwzięć. I do tego służę jako poseł. Przez Polskę przetacza się ogromna debata, na ile da radę pogodzić interesy Unii Europejskiej z interesami y, kraju, czyli Polski. Dzisiaj, żeby dobrze bronić interesów polskich, już nie wystarcza tylko ogólna wiedza o Unii i wola jakby przedstawiania polskich problemów na forum europejskim. Dzisiaj potrzeba jest kompetencja, rzeczowość, umiejętne działanie. Tego powinniśmy się nauczyć w najbliższych latach. Aby być skutecznym, trzeba rzeczywiście być świetnie przygotowanym. To dzisiaj się najbardziej liczy.